Witam, elo, cześć, siemanko, ja nazywam się JustMrMatthew, witam was na moim pokładzie, witam was na moim kanale, witam was w kolejnym już odcinku z gry Harry Potter i Komnata Tajemnic. E, dziś, z tego co mi wiadomo, będziemy w sali treningowej Spongify, poopowiadam wam też, dlaczego tydzień, półtorej tygodnia może nie być odcinków ze względu na remont, o czym e, wspomniałam wam już też w poprzednim odcinku z Piły. E, intro i lecimy moi dalej e, z opowiadaniem i z fabułą gry. No i teraz, tak jak powiedziałam, prawdopodobnie udamy się z Hermioną do e, sali treningowej Spongify i powiem wam, e, że tutaj jest e, szesnaście sekretów, dlatego ja to sobie wszystko wydrukowałem, bo jako że chcę z wami jeszcze rozmawiać, to nie wiem, czy się będę mógł po prostu na wszystkim skupić.
Welcome back to your favorite class, Gryffindor students. Please hold your applause while we learn to spongify. Harry Potter, you
Spadaj, nie chce mi się ciebie słuchać. Strzałeczki z przyjemnością zrobię.
concentrate on the symbol before you. Don't let my good looks distract you.
Niech moja uroda cię nie rozprasza, ten typ to jest po prostu przezabawny.
The wand that appears in front of you is going to move around the shape. When the wand is positioned perfectly over the arrow, press the corresponding arrow key to hit the target. There are three parts to this exercise. In each part, you must correctly and accurately hit all of the points in order to go forward.
Dobra, typie, tego się nie da pominąć.
Round one, begin!
E, odkąd to się zaczyna? Od góry, dobra, i prawo, prawo. Czyżby to było takie easy? A to może się trochę pomylić, jak ktoś nie wie, w którą stronę to leci. Aczkolwiek i tak na razie jest łatwo. Będę lepszy od ciebie, Lockharcie. Zaraz mi powiesz, że nie, bo ty jesteś pan piękniś.
Well done, Harry. You've advanced to the next round. Five points to Gryffindor. Round two, begin!
Five points. O kurde, to już jest bardziej skomplikowane. Prawo, prawo, góra, dół. Góra, prawo, prawo, góra, dół. No tutaj już trochę tak mam problem z ogarnięciem tego. Ze względu na moją cieśń nadgarstka. No ale.
Well done, Harry. You've advanced to the next round.
Ja wiem, że well done.
Ten points to Gryffindor.
Mówię, jestem lepszy niż ty.
Round three, begin!
Wracając do remontu, moi mili. Bo tu mogę zacząć. Eee, rozpierdzieliłem całe ściany. A że to jest blok P R L-owski, no to to było ciężko zedrzeć wszystko. Tym bardziej, że to była farba, potem jakaś emalia i tak dalej. Ja to po prostu e, chcę wszystko zedrzeć, dopiero pomalować nowymi farbami.
Great work, lad. You've completed all of the exercises.
Tym bardziej, że doszły mi dwa nowe, doszły, dojdą dwa nowe meble, czyli e, szafa i nowe łóżko.
Fifteen points to Gryffindor. You've done it, Harry! You have mastered Spongify!
E, chwilowo ze względu na brak łóżka, plus mi lepiej nawet e, śpię na podłodze.
So now You can take the Spongify Challenge.
Aczkolwiek jeszcze trzeci mebel to jest słupek, który mi już doszedł.
Welcome, Harry Potter, to the Spongify Challenge.
No aczkolwiek, tak jak powiedziałam, tu może wam gdzieś zdjęcia przelecą, e, ale mam naprawdę straszny e, rozpierdziel.
To complete the challenge, you must find the completion. Spongify carpets are hidden throughout Hogwarts.
Rozpierdziel w pokoju, tutaj mam gołe tak naprawdę ściany.
You can cast Spongify on them. Harry Potter, to the Spongify Challenge. To complete the challenge, you must find the completion star, which can be found several floors above us.
Dobra. Dziękuję.
Try to get over.
Spadaj stąd. Mm, powiem wam, że e, łączę to, bo pominąłem jeden sekret i nie wiem, o czym już mówiłem w poprzednim nagraniu, które złączę.
Spongify carpets.
Aczkolwiek mam wielki remont. Ściany P R L-owskie. Mm, ściany P R L-owskie. E, ja to wszystko starałem się zedrzeć. Tam była farby, emalie jakieś. Mm, teraz mam tak naprawdę gołe ściany. Ja to będę chciał zamalować. Też dojdą mi e, dwa nowe meble, czyli nowe łóżko i szafa, bo póki co śpię na podłodze. Znaczy ja tak lubię, bo też mam e, kręgosłup pierdzielnięty. E, I nawet jak miałam stare łóżko niewygodne, to i tak spałam na podłodze. I trzeci mebel to już mi doszedł nowy słupek. I no mówię, chcę to wszystko pomalować, chcę zedrzeć te wszystkie ściany, udekorować jeszcze raz na nowo. Udek- wow. Udekorować jeszcze raz na nowo. Mm. No i gdzieś tu będziecie mieli jeszcze przebłysk ze ścian. Eee... Merlin Średniowiecze, najsłynniejszy czarodziej wszechczasów, nazywany niekiedy księciem czarodziejów, członek dworu króla Altu- Artura. Bardzo lubię króla, e, bardzo lubię króla Artura. Chciałam powiedzieć, że bardzo lubię przygody Merlina, uwielbiam. Aczkolwiek najsłynniejszy czarodziej wszechczasów skojarzyło mi się, że nie wiem, czy kiedyś, kiedyś oglądaliście, były takie bajki. E, czekajcie, bo mi się wydaje... O! Właśnie, tak mi się wydawało. Tylko teraz co? A tutaj. E, była taka bajka, e, baśnie braci Grimm, Simsala, Simsala Grimm i tam był Kajko chyba i Jojo. I ten Jojo, e, Xavier Rustic, tysiąc siedemset pięćdziesiąty do tysiąc osiemset trzydziesty szósty, świetny komik, który niespodziewanie zniknął w Pinswick, zabawiając trzystuosobową publiczność. Nigdy nie został odnaleziony. I tam był, on zawsze mówił, ja jestem Jojo, poszukiwacz czasów, wszechczasów. <laughs> Tak mi się skojarzyło, jak nie oglądaliście, to polecam. Eee, no i tak jak powiedziałam, moi mili, eee, mam rozpierdziel, wszystko zakryte farbami, wszystko, po, znaczy farbami, workami, wszystko zakryte workami, nawet komputer teraz go odkryłem do nagrywania, te wszystkie ściany chcę najpierw zedrzeć, a uwierzcie mi, że jest udręka z tymi P R L-owskimi ścianami.
Imps are vicious little creatures. Like gnomes, you use Flipendo to knock them back. Then you can pick them up and throw them into a hole to get rid of them.
I naprawdę nie idzie. Próbuję wszystkiego e, wodą to jakoś spryskiwać i farba schodzi i zostaje. Co mnie gryziesz, skurczysynu? E, tą emalię ciężko jest ściągnąć i to muszę, mówię, wszystkie trzy ściany, bo czwartej nie do końca będę malował, w połowie trzy ściany zedrzeć, mm, potem podkładem to zrobić i dopiero potem malować, więc mówię. Coś mi to nie pasuje. Na górę mam wskakiwać, czy nie? Też zwracam honor, jakbym trochę się przyciszał. Aczkolwiek... E... Aczkolwiek, moi mili, ja tutaj szesnaście jest e... sekretów. A. Chciałbym wskoczyć na górę. Tak mi się wydaje. Bo ja mówię, zapisałam sobie te sekrety i trochę je poczytuję. Ze względu na to, że chciałam tutaj trochę pogadać. A też... O! Tu jest półka, widzicie?
Spongify.
Ja pierdzielę. Kurde, tu była półka, jak ja ją odkryłem? O, tu była półeczka, widzieliście? Tu żółto migotało, może to musi zniknąć. No dobra, jak to musi zniknąć, to sprawdzimy. I? Dobra, poddaję się. Pierdzielę to. Oki.
Spongify.
I hi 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 hi. Co to kurde było? Bo ja teraz nie wiem, jak ja mam stąd wyjść. A! Proszę. Gwiazdka, ukryte pomieszczenie, dobra. Już wiem, jak mam stąd wyjść. Chyba tak. Fasolki, fasolki. No dobra, niech będą tylko fasolki. Wracaj, wracaj.
Gdzie teraz? Aha. Wow. Eee, czas mi się kurczy. Mamy tutaj save'a. Powinienem robić te za... zapisy save'ów przed nagrywaniem, bo teraz muszę to łączyć, bo na przykład, wiecie, coś mi nie pykło i nie mam zapisu. A tu się zapisuje cały czas na tym samym save'ie. Ło, ja pierdzielę, jak to piszczy. Dziabnął mnie skurwysyn. Dziabnął mnie, po prostu mnie kurde dziabnął. Chodź tu. Chodź tu. Do mnie. Do mnie. Wow. W rękach mi kurde cwaniak zmartwychwstał. Boże, co ja powiedziałem? O, dobra, gargulec tam jest. To mogę przesunąć, tylko w którą stronę? Niech ja się tu rozejrzę. Dobra, tu jest gargulec, ale gdzie tu mi się coś otworzyło? Eee... O, ściana. Ściana, ściana, ściana. I mamy kartę. Eee, Huang Po, tysiąc czterysta czterdziesty trzeci do tysiąc pięćset trzydziesty dziewiąty. Chiński czarownik, który odkrył właściwości sproszkowanych jaj piorunistych. Jaja pioruniste. Ciekawe, czy rażą prądem. Dobra, to może przesuniemy w tą. Tak mi się wydaje, że powinienem. Jeszcze. Tamtą stronę już nie ma co. Tu sobie... Ile mam w ogóle tych? Dobra, stop. Po cholerę mi ten skok, jak tu nic kurde nie ma. O, tu jest, kurde, gwiazdka. Bierz tą gwiazdkę, Harry Potterze. I skacz tutaj. To się da, to się da, to się da, to się da. Piu, piu. Lewatywa z fasolek. <laughs> Dobra, na górze mamy gwiazdkę.
Eee, wow. Ale bym wpadł do dołu, lol. Ty, śmieciu. Spadaj mi, nie ty. Matka was nie wychowała, zawsze sracie tymi dupami.
Flipendo!
No, do środka wpadaj, cieciu. O, patrzcie, co ja mam. Tutaj mogę wpadać. Jak tutaj mam skrzyneczkę. Dobra. Mówię, tu jest od groma e, tych sekretów, więc ja się muszę tu skupić, bo ja chcę mieć wszystko. Dymfonia Poor e, Mage, tysiąc sześćset dwunasty do tysiąc sześćset dziewięćdziesiąty ósmy, ofiara słynnego uprowadzenia przez chochliki. Zdarzenie miało miejsce w Kornwalii, gdzie Dymfonia spędzała wakacje. Nigdy nie pozbyła się śmiertelnego strachu przez chochliki, nie udało się jej jednak przekonać Ministerstwa Magii do ich całkowitego wytępienia, jak to się mówi. Dobra, zerkałem tylko na stoper, stąd takie ścięcie. Ale mnie wywaliło do góry. O, widzicie? Może jednak wrócę tutaj.
Spongify!
Złap się. No i teraz co, kurde, bo nie wiem. O, z tej strony jeszcze było. Dobra. I gwiazdka w dół. I lecim, kurde, dalej. Fasoleczki, fasoleczki. Dobra. Tyle portretów może o czymś świadczyć. O, coś mi tu zahaczyło. Hi, hi, hi. To jest naprawdę, jak, nie, jak chcecie to nagrywać, to przejrzyjcie wcześniej wszystkie sekrety. Felix Summerby, tysiąc czterysta czterdziesty siódmy do tysiąc pięćset ósmy, twórca zaklęcia rozweselającego. Mm, bo jak gracie sobie swobodnie, to naprawdę długo wam to zajmie znalezienie wszystkich tych sekretów. Tu portretu nie ma, tu, tu nic nie ma, tu nic nie ma. O, tu wróżka lata, nie usłyszałam jej na początek. Dobra, padła.
Tam, moi mili, był jeszcze mm, jeden sekret. Pokażę wam jak, yy, go, jak skończę wyzwanie Spongify.
Spongify!
Wrócę tutaj,
Sempra!
bo mówię. Tam jeszcze jest jeden sekret, który pominąłem. E, dobra, co ja mam teraz tu zrobić? Bo nie bardzo wiem.
Alohomora!
O, tam mi się drzwi otworzyły. Mm. Kurde. O, tu coś było. Tu coś mi się zaświeciło.
Flipendo!
Jak skoczę, to potem chyba nie wejdę z powrotem, nie? A może?
Alohomora!
Może tędy? O, patrz ta. Widzieliście, jak tam się coś świeci?
Spongify!
Spongify! Łap się, ty cieciu. Gwiazdka ukryta. Gitara. To mi spadło. Reszty... A i tak muszę chyba górą pójść, nie? Czy nie? Co tam jest? Może to muszę zepchnąć? Tak, flipendo.
Flipendo! Flipendo! Flipendo!
Dobra. Dobra. I dobra. O, Harry Potter, moi mili, mi się ściął. Eee... O, odciął mi się. Chciałam powiedzieć, że jak tu jest save, to może niech to będzie trochę krótszy odcinek, ja tu się będę z wami żegnał. Eee, mówię, może nie być trochę odcinków ze względu na mój remont, rozpierdziel, ja wam tu wstawię zdjęcia. Sorry za taką nieskładność dzisiaj, ale chciałem i nieogarnięcie, ale chciałam się skupić na tych sekretach. A też e, nie potrafię szukać sekretów, e, sprawdzać, gdzie są i jednocześnie wam opowiadać, aczkolwiek, e, żeby było lepiej na zachętę, e, <laughs> zostawcie mi łapkę w górę. Pamiętajcie, wbijajcie na fan, fanpage, bardzo dużo osób kontaktuje się ze mną na YouTubie, a ja nie zawsze mogę odpisywać na komentarze, więc jak macie pilniejsze sprawy, proszę piszcie na Facebooku, w każdym filmie macie opis na mój, do mojego fanpage'a link. E, ja się z wami na ten moment żegnam, do zobaczenia w następnych odcinkach, cześć.
Expecto Patronum!
Expecto Patronum!